Wszyscy w Polsce wiedzą, kim jest Murański. Znaczy, wszyscy oprócz pana premiera. Teraz do kompletu brakuje nam jeszcze tylko debaty w języku francuskim pomiędzy panem Trzaskowskim a Jacą. No a jeśli chodzi o ambasadora we Francji, to ta posada jest już zapewne zarezerwowana. Takiego k***a cyrku świat nie widział. Chudemont, pene passonson. I mówiąc zupełnie serio, brakuje mi tylko do tego wszystkiego jeszcze niedźwiedzia na rowerze. No mielibyśmy k***a komplet. No przecież to jest k***a kabaret. Premier państwa polskiego powołuje się na Murańskiego w programie informacyjnym. No ja myślałem, że w Polsacie kabaret skończył się wczoraj, w niedzielę. A to widzę kontynuacja na całego. No. Dla mnie jest to normalnie sabotaż. Sabotaż. To jeszcze, to jeszcze proszę przypomnieć o tych jego misjach w Somalii, w Legii Cudzoziemskiej. Może jeszcze o tym tam pogadajcie. Róbcie tak dalej i choćby nie wiem, jakie kolejne rzeczy wypływały na Nawrockiego, no to, no to nie wygracie. No, mając takie źródła, jeśli chodzi o informacje. A do PiSu mam ogromny żal. Do Prawa i Sprawiedliwości. Mając takich gości na pokładzie jak Bocheński, profesor Czarnek, Tarczyński, wy, wy, wy wybraliście na kandydata kogoś takiego jak Nawrocki. Nie mogę wam tego podarować, bo to przez was ja nie mam na kogo zagłosować. Przez was. Co za burdel. Moi drodzy, dziś o godzinie dwudziestej na moich social mediach orędzie cesarza na temat cyrku, jaki urządzili nam politycy zamiast wyborów. Do zamknięcia systemu brakuje nam już tylko niedźwiedzia na rowerze, ale myślę, że to nie jest żaden problem, bo można wziąć człowieka z pizdą zamiast twarzy, ciosa i przebrać w kombinezon e, niedźwiedzia, dać mu rower i mamy system zamknięty. Jeszcze niedawno wyklinali freak fighty, dziś powołują się na starą gangrenę, czyli największego, no największego debila we freak fightach, no powiedzmy sobie szczerze. Godzina dwudziesta, social media cesarza, orędzie w sprawie cyrku zamiast wyborów.